Zgodnie z artykułem 42 Traktatu Wersalskiego z 1919 roku Niemcom zabroniono utrzymywania wojsk lub budowy fortyfikacji na terenie lewobrzeżnej Nadrenii i 50-kilometrowym pasie wzdłuż prawego brzegu Renu. Obszar zdemilitaryzowany znajdował się wzdłuż zachodniej niemieckiej granicy z Francją, Luksemburgiem, Belgią i częściowo Holandią. W przypadku niemieckiego ataku miało to dać Francji czas i możliwość zablokowania go jeszcze na terytorium Niemiec. W październiku 1925 roku podpisano tzw. Traktat z Locarno, który stwierdził, że Nadrenia powinna kontynuować swój status zdemilitaryzowanej na stałe. Locarno zostało uznane za równie ważne, ponieważ było dobrowolną akceptacją Niemiec zdemilitaryzowanego statusu Nadrenii, w przeciwieństwie do dyktatu Wersalu. Zgodnie z warunkami Locarno, jeśli Niemcy miałyby próbować zaatakować Francję, wówczas Wielka Brytania i Włochy byłyby zobowiązane do udzielenia pomocy Francji. Ale gdyby to jednak Francja zaatakowała Niemcy, wówczas Wielka Brytania i Włochy byłyby zobowiązane do pomocy Niemiec. Remilitaryzacja zyskała status najważniejszą gwarancją pokoju w Europie, ponieważ uniemożliwiła Niemcom atak na sąsiadów na zachodzie, a strefa zdemilitaryzowana uczyniła Niemcy bezbronnymi w tej strefie. Traktat wersalski przewidywał również, że wojska alianckie wycofają się z Nadrenii do roku 1935. Jednak niemiecki minister spraw zagranicznych Gustav Stresemann ogłosił, że w 1929 roku Niemcy nie ratyfikują planu Younga z 1928 dotyczącego dalszego wypłacania odszkodowań, chyba że alianci zgodzą się na opuszczenie Nadrenii w 1930 roku. Zaproponował on również zmniejszenie odszkodowań wypłacanych przez Niemcy i ewakuację wojsk brytyjskich i francuskich z Nadrenii, gdzie ostatni żołnierze odeszli z końcem 1929. Na długo przed 1933 rokiem niemieckie elity wojskowe i dyplomatyczne uznały zdemilitaryzowany status Nadrenii za tymczasowy i planowały remilitaryzację Nadrenii przy pierwszej korzystnej okazji dyplomatycznej. W grudniu 1918 roku na spotkaniu wiodących generałów zdecydowano, że głównym celem będzie odbudowa niemieckiej potęgi wojskowej w celu rozpoczęcia nowej wojny światowej i zdobycia statusu władzy, o który zabiegała Rzesza. Przez całe lata 20. i 30. XX wieku Niemcy opracowywały plan wojenny w celu zniszczenia Francji i sojuszniczej Polski. Zakładał on również pierwotną remilitaryzację Nadrenii. Już w marcu 1933 roku niemiecki minister obrony generał Werner von Lombeck przygotował plan remilitaryzacji. Niemcy posiadały kilka paramilitarnych jednostek Landpolizei na terenie Nadrenii, które odbyły tajne szkolenia wojskowe i zostały wyposażone w broń wojskową w celu przygotowania się do remilitaryzacji. Ralph Wagram z Ministerstwa Spraw Zagranicznych Wielkiej Brytanii poinformował, że należy zezwolić Niemcom na remilitaryzację Nadrenii.
W zamian za tzw. pakt lotniczy zakazujący bombardowania i niemiecką obietnicę, że nie użyją siły w celu zmiany granic. Lecz jednak Wigramowi nie udało się nikogo przekonać. 10 stycznia 1936 roku niemiecki minister spraw zagranicznych Konstantin von Neurath otrzymał raport wywiadu od Gottfrieda Aschmanna, szefa działu prasowego, który podczas wizyty w Paryżu rozmawiał z nieletnim francuskim politykiem Giannem Montini, który szczerze wspominał, że problemy gospodarcze Francji opóźniły francuską modernizację wojskową i że Francja nie zrobiłaby nic, gdyby Niemcy wkroczyły na Renę. W styczniu 1936 roku Adolf Hitler zdecydował się na remilitaryzację Nadrenii. Początkowo planował remilitaryzację w 1937 roku, ale na początku 1936 zdecydował się na kontynuację militaryzacji o rok, a mianowicie nie chciał oczekiwać, że Francja będzie lepiej uzbrojona w 1937. 12 lutego 1936 roku Hitler spotkał się z Neurachem i Joachimem von Ribbentropem, aby zapytać ich o opinię na temat prawdopodobnej zagranicznej reakcji na remilitaryzację. Neurath poparł to działanie, ale argumentował, że Niemcy powinny więcej negocjować, zanim to zrobią. Podczas gdy Ribbentrop opowiadał się za jednostronną remilitaryzacją. Również powiedział Hitlerowi, że jeśli Francja pójdzie na wojnę w odpowiedzi na niemiecką remilitaryzację, to Wielka Brytania pójdzie na wojnę z Francją, co jest oceną sytuacji, z którą Neurath się nie zgadza, ale taką, która zachęciła Hitlera do kontynuowania remilitaryzacji. Tego samego dnia Hitler poinformował swojego ministra wojny feldmarszałka Wernera von Lamberga o swoich zamiarach i zapytał szefa armii generała Wernera von Fritza, ile czasu zajmie przetransportowanie kilku batalionów piechoty i baterii artylerii do Nadrenii. Fritz odpowiedział, że organizacja zajmie 3 dni, ale był za negocjacjami, ponieważ uważał, że armia niemiecka nie jest w stanie do zbrojnej walki z armią francuską. Szef sztabu generalnego Ludwig Beck ostrzegł Hitlera, że armia niemiecka nie będzie w stanie skutecznie obronić Niemiec przed możliwym odwetowym atakiem francuskim. Hitler zapewnił Fritza, że wycofałby swoje siły, gdyby istniała francuska przeciwwaga. Weinberg napisał, że niemieckie plany wojskowe przewidywały, że małe niemieckie jednostki będą przemieszczać się do Nadrenii, dołączając do lokalnie zmilitaryzowanej policji i organizując wycofanie bojowe, gdyby istniało wojskowe kontrdziałanie z zachodu. Historia, że Niemcy mieli rozkazy wycofania się, jeśli Francja się przeciwko nim posunęła, jest częściowo poprawna, ale zasadniczo myląca. Wycofanie miało być taktycznym posunięciem defensywnym, a nie powrotem do wcześniejszej pozycji. Możliwość wojny została w ten sposób zaakceptowana przez Hitlera, ale najwyraźniej nie sądził, że nie jest to bardzo prawdopodobne. W lutym 1936 roku Biuro Dezien zaczęło składać raporty sugerujące, że Niemcy planują wysłać wojska do Nadrenii w bardzo bliskiej przyszłości.
Wraz z Ribbentropem i Neuphartem Hitler szczegółowo omówił planowaną remilitaryzację z ministrem wojny generałem Wernerem von Blombergiem, szefem sztabu generalnego Ludwigiem Beckiem, Hermannem Göringiem i naczelnym dowódcą armii Wernerem von Fritzem i Ulrichem von Hasselem. Ribbentrop i Blomberg byli za, Beck i Fritz byli przeciwni, a Neuphardt i Hessel byli przychylni, ale argumentowali, że nie ma prawdziwej potrzeby działania teraz, ponieważ cicha dyplomacja wkrótce zapewni remilitaryzację. W tym samym czasie Neuphardt zaczął przygotowywać skomplikowane dokumenty uzasadniające remilitaryzację Nadrenii, jako odpowiedź wymuszoną na Niemcy przez pakt francusko-radziecki i doradził Hitlerowi, aby utrzymywał bardzo małą liczbę żołnierzy wysyłanych do Nadrenii, tak aby Niemcy mogli stwierdzić, że nie popełniły tak zwanego rażącego naruszenia. W tym samym czasie Göring został wysłany do Warszawy, aby spotkać się z polskim ministrem spraw zagranicznych Józefem Beckiem i poprosić Polaków o zachowanie neutralności, jeśli Francja zdecyduje się na wojnę w odpowiedzi na remilitaryzację. Pułkownik Beck uważał, że Francuzi nie zrobią nic, jeśli Niemcy przeprowadzą remilitaryzację Nadrenii. Niedługo po świcie 7 marca 1936 roku 19 niemieckich batalionów piechoty i garść samolotów wkroczyło do Nadrenii. W ten sposób Niemcy naruszyły artykuł 42 i 43 Traktatu Wersalskiego oraz artykuł 1 i 2 Traktatu z Locarno. Dotarli do Renu o 11, a następnie trzy bataliony przeszły na zachodni brzeg Renu. Gdy wojska niemieckie wkroczyły do Kolonii, tłum uformował się spontanicznie, aby przywitać żołnierzy, rzucając kwiaty dla Wehrmachtu, podczas gdy księża katoliccy ofiarowali żołnierzom błogosławieństwo. W tym samym czasie Neuphardt wezwał ambasadora Włoch Bernardo Attolico, ambasadora Wielkiej Brytanii Sir Erika Phippsa i ambasadora Francji André François Pusta na Wilhelmstrasse, aby wręczyć im notatki oskarżające Francję o złamanie Locarno poprzez ratyfikację paktu francusko-radzieckiego i ogłaszając, że Niemcy postanowiły zrzec się Locarno i zmilitaryzować Nadrenię. Kiedy niemiecki rekonesans dowiedział się, że tysiące francuskich żołnierzy zbierają się na granicy francusko-niemieckiej, generał Blomberg poprosił Hitlera o ewakuację sił niemieckich. Pod wpływem Blomberga Hitler prawie nakazał wycofanie się wojsk niemieckich, ale zdecydowanie spokojny Neuphardt przekonał go, aby kontynuować operację. Zgodnie z radą Neuphardt Hitler zapytał się, czy siły francuskie rzeczywiście przekroczyły granicę, a poinformowany, że tak nie jest, zapewnił Blomberga, że Niemcy zaczekają, aż to się stanie. 7 marca 1936 roku Hitler ogłosił przed Reichstagiem, że Nadrenia została zmilitaryzowana. I aby stłumić niebezpieczeństwo wojny, Hitler zaproponował powrót do Ligi Narodów, podpisanie traktatu lotniczego zakazującego bombardowań jako sposobu wojny oraz paktu o nieagresji z Francją.
W swoim wystąpieniu do Reichstagu Hitler rozpoczął od długiego wypowiedzenia traktatu wersalskiego jako niesprawiedliwego wobec Niemiec. Twierdził, że jest człowiekiem pokoju, który nie chce z nikim wojny i argumentuje, że dąży jedynie do równości dla Niemiec poprzez pokojowe obalenie niesprawiedliwego traktatu wersalskiego. Generał armii francuskiej, generał Gamelin, powiedział rządowi francuskiemu, że jeśli Francja zaatakuje siły niemieckie, a to spowoduje długą wojnę, Francja nie będzie w stanie wygrać walki sama i dlatego będzie potrzebować pomocy brytyjskiej. Rząd francuski, mając na uwadze zbliżające się wybory parlamentarne, był przeciw ogólnej mobilizacji armii francuskiej i dał wolną rękę Niemcom w sprawie remilitaryzacji, natomiast reakcja Wielkiej Brytanii była mieszana. Ale generalnie nie uważali remilitaryzacji za szkodliwą. Lord Lytton powiedział, że to tylko Niemcy wchodzące na własne podwórko. Amerykański dziennikarz William Shirer napisał: w marcu 1936 roku dwie zachodnie demokracje otrzymały ostatnią szansę powstrzymania bez ryzyka poważnej wojny powstania zmilitaryzowanych, agresywnych, totalitarnych Niemiec. Tutaj rodzi się pytanie, czy jeśli Francja i Wielka Brytania przeciwstawiłyby się Niemcom, doszłoby do II wojny światowej na tak masową skalę? Niestety, ale na to pytanie musimy sobie sami odpowiedzieć. A tymczasem do następnego odcinka.